Spotykamy się tutaj, czy zaprosiłam Was tutaj po to, żeby porozmawiać o klasach Manfreda Zepedy, które będą niedługo w Polsce. No i chciałam tak kilka słów powiedzieć o tym, skąd się w ogóle Manfred Zepeda wziął w Polsce. Ja zaczęłam swoją przygodę z Access mieszkając na Wyspach Kanaryjskich, a więc też słuchałam różnych ludzi po hiszpańsku. I jednym z moich ulubionych facylitatorów, których słuchałam na YouTubie w dużych ilościach, był Manfred Zepeda. Po czym wróciłam do Polski i jak się spotykaliśmy na wymiankach, to puszczałam Manfreda Zepedę po hiszpańsku i się to podobało ludziom, mimo że nie rozumieli specjalnie, co mówi, ale fajne odkrywania były. I następnie spotkałam go na klasie Symfonii Możliwości w Wiedniu i zapytałam, czy wyraziłby zgodę na to, że ja mogłabym tłumaczyć te jego YouTube'owe ciekawe rzeczy, bo je puszczam na wymiankach. Był bardzo zaskoczony i się zgodził. I od tego się to wszystko zaczęło. Następnie zaczęłam proponować, że może ja przetłumaczę jakąś klasę, którą ja z nim robiłam, na przykład o istnieniach. I tak nasza współpraca zaczęła się rozwijać powoli, aczkolwiek sukcesywnie, bo w tej chwili mamy w Polsce różne programy i klasy Manfreda dostępne po polsku. Są to programy, które on robi i takie sześciomiesięczne, gdzie raz w miesiącu jest spotkanie. No i po raz kolejny już będzie w Polsce. To już jest czwarty raz będzie teraz w Polsce, więc jak może być jeszcze lepiej. Wszystko się zaczęło od tego, że ja chciałam się podzielić tak naprawdę tym, co sposób facylitacji i narzędzia, które Manfred proponuje, dały mi w życiu. Więc ja się postanowiłam tym podzielić z innymi. No i się dzielę. I teraz zaprosiłam Was, jako że uczestniczyłyście w klasach Manfreda, niektórzy w wielu, niektórzy w mniejszej ilości, ale chciałam też zapytać, poprosić, żebyście podzieliły się waszymi doświadczeniami, tym, jakie to było dla Was, jakie było dla Was spotkanie z Manfredem, bo wiem, że niektórzy go znali na przykład już z programu wcześniej, czyli z głosu tylko, a spotkanie na żywo jest zawsze czymś innym. Jakie to było? Jakie te narzędzia są dla Was? Bo dla mnie to wiadomo. No tą osobą, która w największej ilości klasu Manfreda była, była Paulina, więc zacznijmy od Ciebie, proszę.
Cześć. To, co ja mogę powiedzieć, co mnie urzekło w klasach Manfreda, to taka ogromna życzliwość do uczestników klas.
To ogromna ilość narzędzi, które daje, bo ja byłam na trzydniowej klasie na ciało, którą chciałam Wam gorąco polecić, bo sposób facylitacji, prowadzenia tych zajęć, jasność informacji, jaka jest przekazywana na tej klasie, wyjaśnienie, bo jest to klasa na ciało, więc pracujemy z ciałem, pracujemy na punktach energetycznych, gdzie wykonuje się te zabiegi. Również podczas tej klasy Manfred prowadzi facylitację i prowadzi tą klasę energetycznie w ten sposób, że ona jest ogromnym wkładem dla nas. I ja muszę powiedzieć, że początkowo miałam jakąś może wątpliwość co do tego, czy to działa, czy nie działa. Natomiast jakieś doświadczenia życiowe, które gdzieś tam po drodze się pojawiły, spowodowały, że mogę stanowczo powiedzieć, że zabiegi z trzydniowej klasy fantastycznie działają, a doświadczenie Manfreda, ogromna życzliwość, energia, którą kreuje, prowadzi, bo to są też oczywiście uczestnicy, powoduje, że ta klasa ogromnie nas rozwija, więc chciałam Wam polecić. Po drugie, no jest niesamowitym przeżyciem, definitywnie, więc jeżeli mogę Wam polecić klasę trzydniową, to stanowczo tak. Natomiast to poza tymi klasami, o których mówiłaś, w których dotychczas brałam udział, które zawsze możemy sobie odsłuchać online, które tłumaczyłaś i które też są ogromnym wkładem. Część tych klas jest tak naładowana energetycznie, że były moim środkiem nasennym <laughs> fantastycznym.
Pamiętam to.
Ale to był też ważny czas w moim życiu, kiedy ja tego snu bardzo potrzebowałam, który głos i energia Manfreda daje mi taki spokój, ukojenie i to jest w takim naszym obecnym, szybkim, mocno energetycznym i naładowanym emocjonalnie życiu jest to mega wkład moim zdaniem. A to, co chciałam Wam ogromnie polecić, to jest klasa Awareness. Tu dziewczyny na pewno będą się dzielić swoimi doświadczeniami, gdzie klasa, którą Manfred jest twórcą i pomysłodawcą, która ma w sobie bardzo dużo narzędzi, która jest takim energetycznym kombo i na którym Manfred, to jest, ja bym powiedziała, że to jest kwintesencja Manfreda. Energetycznie kwintesencja Manfreda maga. Naprawdę ja biorąc udział w tej klasie byłam pod takim bardzo dużym, poważnym przeżyciu w moim życiu i gdyby nie udział w tej klasie, to myślę, że byłabym w jakimś zupełnie innym, zupełnie niefajnym punkcie. Natomiast nie byłam w stanie wziąć udziału w tej klasie, odzywając się na przykład po części, bo nie byłam w stanie z siebie głosu wydobyć. Natomiast patrzyłam, jaki dźwięk, jaką energię miał. Dzięki temu, że ja się nie odzywałam, mogłam popatrzeć, jaką energię, jaki dźwięk, jaką magię kreuje Manfred swoją osobą. I to było tak niesamowite przeżycie, że ja na pewno wezmę udział w kolejnej klasie, powtórzę tą klasę. Poza tym narzędzia, które są na tej klasie, są nieocenione. Jest jedno narzędzie, ja Wam nie będę zdradzać, co to za narzędzie, bo musicie wziąć udział w tej klasie, ale jest tak odprężające i tak dające obu uczestnikom, bo to się w dwie osoby robi, taką energię i taki spokój i taki ładunek energetyczny, że to jest niewyobrażalne. Więc każdemu gorąco polecam klasę Manfreda.
Na przykład na Awarenity to w samym zakresie klasy, czy było coś, co Cię zaskoczyło w porównaniu do różnych innych klas, w których brałaś udział?
Znaczy ilość praktycznych narzędzi na pewno, takich, które pozwalają zrobić przestrzeń dla nieograniczoności swojego istnienia. Na pewno takie narzędzia, które uwalniają nas od gadającego umysłu, który jest po prostu jest moją, a może nie tylko moją domeną mojej głowy, która papla bez przerwy. I właśnie to, o czym mówiłam, że te chwile, w których mówi Manfred, ja go często puszczam na noc, w których mówi i ja dzięki temu śpię, bo i wyłączam ten marudzący umysł, jest dla mnie nieoceniony. I też są takie praktyczne ćwiczenia, które pomagają nam poradzić sobie z emocjami. Są tam praktyczne narzędzia radzenia sobie również prócz gadającego umysłu, tym natłokiem emocji albo z takimi rzeczami, z którymi część mamy nieuzmysłowionych nawet, nieuświadomionych. I ta klasa pozwala nam sobie uświadomić pewne kwestie i sprawy, może dlatego się nazywa Awarenity, a uzmysławiając sobie to, jesteśmy w stanie to zmienić.
Fantastycznie, dzięki.
Ja z Manfredem miałam styczność tylko raz, ale ja mówię, może powiem tak, Manfred był w zeszłym roku i ty, Paulinko, chyba byłaś na tej trzydniowej klasie na ciało właśnie z Manfredem. Ja wtedy byłam po swoich pierwszych podstawach w Sopocie, je robiłam i chyba tydzień później właśnie była ta trzydniowa klasa na ciało. No, z różnych względów nie mogłam, w ogóle nie brałam jej jakby wtedy pod uwagę, ale osoba Manfreda, ja go w ogóle nie znałam, nie wiem, jak ja mam to wytłumaczyć, ale no po prostu ja wiedziałam, że ja kiedyś na tej klasie trzydniowej, którą będzie prowadził Manfred, będę. Ja nie wiedziałam, kiedy to się wydarzy, jak to się wydarzy i minął rok, to dokładnie jest rok. To będzie dokładnie rok prawdopodobnie. Może tam będzie jakaś różnica kilku dni. I kurczę, ja jestem z okolic Krakowa i będzie trzydniowa klasa na ciało w Krakowie. No i po prostu, no nie wiem, to co mnie przepełnia, to jest trudno ubrać w ogóle w słowa. Poza tym no to, że w moim życiu pojawiła się też Wioletta i jako po prostu ten zestaw, że, przepraszam, że tak to powiem, nie? Wioletta, Manfred, to jest coś, co mnie no wypełnia taką wdzięcznością i wszystkim tym, czym nigdy kiedyś nie sądziłam, że będę wypełniona. No po prostu to jest niesamowite. I nie umiem tego za bardzo w słowa ubrać, także przepraszam, ale mnie tam w środku aż roznosi. Po prostu, że mnie coś takiego spotka. No a Ewernity, moje pierwsze spotkanie.
Ja mogę tylko... Poczekaj chwilę, bo ja mogę tylko wyrazić ogromną wdzięczność, że wpuszczasz to, co cię wypełnia.
Proszę?
I to jest piękne i za to jestem ci bardzo wdzięczna też.
No
Ja osobiście i podejrzewam, że Manfred również, ale i świat, nie?
ja też jestem. No, naprawdę to jak mnie ta klasa Ewernity zawołała mnie też dużo, dużo wcześniej niż ona, bo ona się w kwietniu odbyła w zeszłym roku.
I to jest...
Ja bodajże, będąc w depresji jeszcze wtedy, ja się już zapisałam na tą klasę chyba w listopadzie czy jakoś tak i też w ogóle nie wiedziałam, co to jest, ale sobie myślę, no tak mnie ciągnęło, tak mnie ciągnęło i na tej klasie no każdy prawdopodobnie jakby miał z innego swojego jakby punktu, którym jest, odbiór tej klasy.
No, ja zaskoczona byłam ilością ćwiczeń, jakie były, bo było sporo, dużo ćwiczeń i to takich ćwiczeń, które naprawdę zrobiły mi, pootwierały mi wiele drzwi w różne strony. Poza tym, co się we mnie działo, zanim trafiłam na tą klasę, to ja miałam właśnie tą taką dyskusję sama ze sobą. Ja to umysł, umysł to ja, czy jak? I ta klasa właśnie spowodowała jakby rozdzielenie we mnie tych zapytań, znaczy przyszły odpowiedzi, takie, które ja poczułam, że one współgrają ze mną, bo to ja taka jestem, Zosia Samosia niedowiarka, ale po tej klasie ułożyło się we mnie bardzo dużo, bardzo dużo i bardzo dużo się zmieniło i wciąż się zmienia, bo jakby rozpoznanie, co to jest ten umysł, a co to jest ja, co to jest percepcja, to dało mi bardzo wiele, bardzo wiele wniosło w moje życie, które no teraz mnie prowadzi do trzydniowej klasy na ciało <laughs> po prostu. I tam <laughs> dokładnie, i to już nie wiem, co tam będzie, ale tak jak już kiedyś wspomniałam chyba tobie, że z ogromnym zaufaniem i z taką radością i nie, jakby nie podważam nic w sobie i chcę, żeby ta klasa się już wydarzyła.
Jak może być jeszcze lepiej?
Ja jestem niecierpliwa na nią. Nie wiem, tak to mogę powiedzieć. No.
Już niedługo.
Wiem. Wiem, a to rok temu było dla mnie nierealne wręcz i niewyobrażalne. No i jest, dzieje się. I w Krakowie. No to jest w ogóle już.
Jeszcze w Krakowie.
No, przyjechało do mnie, przyjedzie. No,
Tak.
Mówisz i masz. <laughs> Ty chciałam.
no naprawdę, ale naprawdę ja to tak trochę widzę. No, naprawdę.
No.
Także no, mogę to i tak, ale no wiadomo, że nie tylko dla mnie, ale czuję się taka przez wszechświat wyróżniona.
Specjalnie dla ciebie.
Może tak to powiem.
I tak trzymaj.
No, tak. No dobra, to chyba teraz ja powinnam coś powiedzieć.
No.
No więc mnie u Manfreda to zaskoczył ten właśnie spokój, tak, jego spokój do każdej sytuacji, tak, życzliwość do ludzi.
Tak.
Odpowiadał na każde pytanie zadane.
Tak.
Nie było złych pytań, czy trudnych, czy niewłaściwych.
Tak. Tak.
Na każde potrafił spokojnie wytłumaczyć, odpowiedzieć. No.
Tak.
A co do Awarenity, no to to jest klasa, która ma, no naładowana jest na maksa praktycznymi narzędziami, które w codziennym życiu no pomagają mi, właściwie to pomogły problemy się skończyły.
Tak.
Właśnie to gadanie umysłu, no to nie wiem, ile możemy tu zdradzić, co jest na tej klasie.
Brawo.
No coś tam możemy zdradzić, no.
No ale to nie za dużo.
Nie za dużo.
To już chyba Marzena mówiła właśnie, że jej pomogło. Mnie też, absolutnie. No, Manfred i ty, Wiola, no to jest naprawdę poza tym genialne połączenie energetyczne.
Tak. Tak.
To po prostu jest
Dziękuję.
Tak, tak jest.
sama przyjemność. O.
O.
<laughs> Chyba wszystko mówi za siebie. Wszystkie klasy Manfreda mają sporo ćwiczeń, tak? To Awarenity ma najwięcej i to jest fajne, bo my od razu, ja przynajmniej poczułam, że ja od razu mam korzyści z bycia na tej klasie. No. Polecam ją, bo jeszcze pewne narzędzia, które pokazują, które tu są, ukazują nam, że możemy my zmienić swoją rzeczywistość.
Nie.
Ale nie będę zdradzać jak. Przyjdźcie na klasę. No, nauczyła mnie ta klasa lepiej radzić sobie z emocjami złymi, z problemem jakimś ustosunkowania się do ludzi, których nie lubię. To takie
No.
tematy chyba dla mnie były najistotniejsze, ale nie, no i to, że my kształtujemy własną rzeczywistość, to ja niby teoretycznie wiedziałam. No, a tutaj przeszliśmy do działania, do praktyki.
Praktyki.
Właśnie to jest fantastyczne, że tam jest dużo praktyki, prawda?
Bardzo dużo, tak.
Bardzo dużo. Bardzo dużo.
Tak.
Ale myślę, że jeszcze jedna rzecz nie wybrzmiała.
Tak.
Klasa Awarenity jest klasą o percepcji świadomości, ale ona posiada również niesamowity zabieg na ciało. Niesamowity, bo ja go wykonuję.
Tak.
Śmieję się zawsze, że zawsze mówię osobom, którym go wykonuję, że jest ta osoba ogromną szczęściarą, tudzież szczęściarzem, bo jest w rękach jednej z 18 osób w Polsce, które znają ten zabieg, po pierwsze.
No tak.
Po drugie, no mam nadzieję, że będzie nas więcej, ale to, co ludzie mówią, wychodząc z tych zabiegów albo po tych zabiegach, że ich życie też się zmienia. Bo on energetycznie, raz, że energetycznie zmienia, dwa, że niesamowicie relaksuje. Ostatnio ktoś, komu robiłam ten zabieg, powiedział, I jestem, to była kobieta, jestem naprawdę szczęśliwa. I to był taki dla mnie komplement, że nie moja zasługa, no bo jakby
Piękne.
O ja.
energia tego zabiegu płynęła. On uwalnia też od stresu, daje szczęście. Co jest najważniejsze w tej klasie, słuchajcie, ta klasa jest bez żadnych wymogów.
No.
No tak.
No.
Większość klas, żeby trzydniowa klasa na ciało wymaga przygotowania, posiadania podstaw, natomiast na klasę Awarenity może iść każdy i dostać praktyczne narzędzia, dostać umiejętność wykonania zabiegu na ciało, który daje efekt wow, naprawdę wow.
Możemy.
I ja się cieszę, że go umiem zrobić. Mam nadzieję, że będzie nas więcej, którzy będą umieli, bo ja bym chciała go doświadczać jak najczęściej. Czekam na tych praktyków z całą mocą, więc szlachetni praktycy, przyszli praktycy, przybywajcie, co by szerzyć tą energię, bo jest warta, naprawdę ogromną ma wartość moim zdaniem.
Przyszli. Świetne też w tym zabiegu na ciało Awarenity jest to, że możemy sobie robić.
Ja może jeszcze dodam, że może
Możemy go sobie robić sami.
samemu.
No.
No właśnie.
Samemu, tak.
I nawet krótko przed robieniem też jakiegokolwiek innego zabiegu na ciało, czy to jest masaż, czy to jest właśnie, czy to są barsy, czy zabieg na ciało, Access. Zrobienie krótko Awarenity powoduje, że ten kolejny zabieg wchodzi dużo głębiej, że jakby to otrzymywanie, tak otwarcie się na otrzymywanie jest dużo łatwiejsze. To jest w ogóle świetne.
No i to uczucie, ja przy pierwszym zabiegu miałam takie poczucie, dlaczego ta osoba zabiera ręce?
Tak, tak.
No. Ja to mogę tylko tak dodać króciutko, że Awarenity jest jakby pierwszym stopniem klasy, <laughs> którą Manfred robi o percepcji i o tej magii, którą my jesteśmy, żebyśmy mieli do niej dostęp. Jest kolejny etap, który się nazywa alchemia i to już jest magia w praktyce. No i oczywiście, żeby alchemia się odbyła w Polsce, też musi być odpowiednia ilość praktyków po Awarenity.
Więc my czekamy na was bardzo, bo chcemy pójść na alchemię,
Tutaj też zupełnie,
My
tak,
więc
chcemy, tak. My chcemy alchemię w Polsce.
zupełnie z takiego właśnie egoistycznego powodu też zapraszam wszystkich.
<laughs>
A poza tym to, co chciałam podkreślić, to co moje przedmówczynie również mówiły, Wiola, twoje tłumaczenia są niesamowite, bo zarówno tych klas online, jak i na żywo. To jest rzeczywiście miks magii dwóch wspaniałych osobowości, które razem wspaniale współgrają, tworząc taką synergię, która jest ogromną wartością dodaną.
Tak. Tak.
Więc nawet jeśli nie tylko ze względu na Manfreda, to również na Wiolettę zapraszamy serdecznie, bo ten koktajl energetyczny daje niesamowitego kopa i ja Ci chciałam serdecznie podziękować za to, że jesteś i że miałaś taką otwartość i łatwość w nawiązaniu kontaktu i że ze względów językowych dla mnie Manfred byłby po prostu zupełnie niedostępny.
Niedostępny.
Natomiast dzięki Twojemu doświadczeniu, lekkości tłumaczenia jest on dla nas bardziej dostępny i dzięki temu narzędzia są również naszym udziałem i możemy się rozwijać, za co, co jest niesamowite.
No, Paulina powiedziała, że dostała kopa, a mnie dały te zajęcia właśnie poczucie takiego jakiegoś spokoju, takiego odstresowania się, nie wiem, właśnie płynięcia z falą, z energią.
Dziękuję.
Więc każdy odbiera inaczej.
Każdy.
Każdy znajduje coś chyba, co jest mu akurat w tym momencie potrzebne.
Dokładnie tak jest.
Tak, i to jest, wiecie co, tak jak sama nazwa klasy Awarenity, która powstała właściwie z takiego połączenia dwóch słów awareness i infinity, czyli świadomość i nieograniczoność, nieskończoność. Więc tak naprawdę te narzędzia dają nam taki większy dostęp i też myślę, że wzmacnianie w sobie tego uznania, że my jesteśmy takimi istnieniami nieograniczonymi. I jakkolwiek to się objawia, czy to, że ja mam więcej w tym momencie energii do działania, czy ja mam właśnie więcej spokoju, takiego rozszerzenia, jakkolwiek. Ale jest to bardziej dla mnie osobiście te wszystkie narzędzia i też tak, zarówno ta klasa, jak i te wszystkie programy, o których tutaj wspominamy, które można sobie robić online. Bardzo ciekawe, na przykład był program o Żyj narzędziami z klasy BARS, czy Żyj narzędziami z klasy podstaw, które bardzo pogłębiają jakby te narzędzia i dają nam taką możliwość uświadomienia sobie tego, że to my jesteśmy w mocy, że tak naprawdę od nas zależy ta zmiana, to takie przyjęcie na siebie nie tylko odpowiedzialności, która nam się źle kojarzy, ale też takiej mocy kreacji, takiego czegoś, że tak, jak ja na przykład jestem gotowa się obnażyć i zadać takie pytania, które są trudne, to może się okazać, że ja wtedy mogę naprawdę to zmienić, nie? Jak rozpoznam to, że ja wchodzę do mysiej dziurki, jak jestem wielkim, nieograniczonym istnieniem, to mogę zobaczyć, hej, ale co ja tu robię w tej dziurce i mogę to zmienić, nie? Więc jakby do tego Was w ogóle wszystkich zapraszamy, do wybierania siebie, do wzmacniania tego, kim jesteśmy, każdy z nas z osobna i wszyscy razem. I bardzo się cieszę, że mogłam z Wami porozmawiać. Bardzo miło mi było słyszeć też to, jakie doświadczenia dla Was były na tych klasach, bo ja wiem, jakie to jest dla mnie i tak jak powiedziałam wcześniej, to wszystko się wzięło stąd, że ja się chciałam po prostu podzielić tym ze światem, <laughs> nie? Znaczy z Polską przede wszystkim. Ale cieszę się bardzo, że to jest też no, takim wkładem ogromnym dla większej ilości ludzi i jak może być jeszcze lepiej, jak może być tego więcej, nie?
Mhm.
No ja jeszcze miałam dużą radość, jeśli mogę powiedzieć, no bo certyfikat oczywiście, mam certyfikat, ale no taką dziecięcą radość, jak to często u mnie bywa, z tą radością dziecięcą. Ja miałam duży fan i do dzisiaj mam z tego, że otrzymałam tam wahadełko. <laughs> Ja nigdy wcześniej wahadełka w ręce nie miałam, teraz mam swoje. Po prostu, tak, tak.
O!
I ja mam i kalibruję sobie go i czasem z nim gadam. Nie poszerza mojej wiedzy, ale pomaga mi sczytywać moje pole energetyczne, nie jakby. Także do tego go używam, ale go uwielbiam. Zresztą z wzajemnością chyba, bo sobie tak gadamy od czasu do czasu.
Chyba.
Chyba. <laughs> No chyba, bo tak czuję, że się lubimy. <laughs> No, tak, i ja go mam, taki woreczek sobie nabyłam na niego i tutaj sobie ze mną zawsze jeździ.
Zdecydowanie.
No, tak się polubiliśmy.
Fantastycznie.
No.
Właśnie tych narzędzi tak naprawdę jest tak dużo, które możemy używać na co dzień, żeby się nie przywiązywać tylko do jednego, do dwóch, tylko że tak naprawdę jest tego multum, nie? I jakby to było się tak otwierać na wszystkie możliwe wsparcia, tak naprawdę wszechświat jest chętny do tego, żeby nas wspierać. Więc przyjmujmy to z lekkością.
Tylko musimy się otworzyć na to.
Tak, tak, pozwolić sobie to tak. No i wybrać.
I wybrać.
I wybrać.
I wybrać.
I wybrać. Więc zachęcamy do wyboru. Wybierz i ty.